Jest to wykład Śrila Prabhupada z Nirsimha Caturdasi, dnia pojawienia się pana Nrsimhadeva, nagrany 1 maja 1969 roku w Bostonie.
So, Nrsimhadev has appeared
Zatem Nrsimhadeva pojawił się,
to convince the atheist
aby przekonać ateistów, że nie ma Boga.
that there is no God. <laughs> This is a lying propaganda
To jest taka kłamliwa propaganda,
that nobody has seen God.
że nikt nie widział Boga.
Everyone has seen God.
A każdy widział Boga.
The devotee sees within his heart, in the temple, and everywhere.
Wielbiciel widzi w swoim sercu, w świątyni i wszędzie.
And the atheist sees when the clock, the handles in the clock are over.
A ateista widzi, kiedy wskazówki zegara już się kończą. Rozumiecie?
<clears throat> Prahlad Maharaj was seeing always, constantly, Nrsimhadev,
Prahlad Maharaj przez cały czas widział zawsze Nrsimhadeva.
Mahabhagavat,
Mahabhagavat.
Premanjana Churita Bhakti Vilochanena Santas Sadaiva Hridayesu Vilocana. Those who have developed love of God, prema,
Ci, którzy rozwinęli miłość do Boga, premę.
Premanjana Churita. When one's eyes are anointed with the, what is called?
Kiedy czyjeś oczy namaszczone są.
No, there is this technical name, Kajal.
Co to jest? Maść? Nie, jest takie techniczne słowo kajal.
Yes. Anyway, the ointment which is
Taki makijaż, tak, maskara. Tak czy inaczej.
applied to the eye for clear vision.
Jest taka maść, którą nakłada się na oczy, aby mieć czystą wizję, czy wzrok.
So, when the ointment of love of God will be applied in our eyes,
Zatem kiedy ta maść miłości do Boga zostanie naniesiona na nasze oczy,
then with these eyes we shall be able to see God.
wówczas tymi oczyma będziemy w stanie zobaczyć Boga.
God is not invisible.
Bóg nie jest niewidoczny.
Simply, just like a man with cataract or any other eye disease,
To jest tak jak ktoś, kto ma kataraktę czy jakąś inną chorobę oczu, nie jest w stanie widzieć.
he cannot see. That does not mean the things are not existing. He cannot.
Jednak nie znaczy to, że te rzeczy nie istnieją. On nie jest w stanie widzieć.
God is there.
God istnieje.
But because my eyes are not competent to see God, therefore I deny God.
Ale ponieważ moje oczy nie mają kompetencji, aby ujrzeć Boga, dlatego ja zaprzeczam istnieniu Boga.
God is there everywhere.
Ale Bóg jest, jest On wszędzie.
So, in the material condition of our life, our eyes are blunt.
Zatem w materialnych warunkach naszego życia nasze oczy są tępe.
Only eyes, every sense, especially eyes, because
Ale nie tylko oczy, każdy zmysł, ale szczególnie oczy.
we are very proud of our eyes and we say, can you show me God?
Ponieważ jesteśmy bardzo dumni z naszych oczu i mówimy, czy możesz pokazać mi Boga?
But he does not think of whether his eyes are competent to see God.
Rozumiecie, ale ktoś nie jest w stanie, czy ktoś nie myśli, czy jego oczy są kompetentne, aby ujrzeć Boga.
And that is atheism.
I to jest ateizm.
He does not consider his position.
Ktoś nie rozważa tego, w jakiej jest sytuacji.
In what position I am.
Jaka jest moja pozycja.
Even one cannot see a big man like President Nixon.
Ktoś może nawet nie być w stanie zobaczyć, czy nie może zobaczyć wielkiego człowieka jak prezydent Nixon.
And he wants to see God without qualification.
Ale chce zobaczyć Boga, nie posiadając żadnych kwalifikacji.
That is not possible.
To nie jest możliwe.
Naham prakasa sarvasya yogamaya samavritaha. Krishna says in the Bhagavad Gita, I am not exposed to everyone.
Krishna mówi w Bhagavad Gicie, nie objawiam się każdemu.
There is a curtain of Yoga Maya.
Istnieje kurtyna, zasłona Yoga Mai.
The Yoga Maya will not allow to see God.
Yoga Maja nie pozwoli na to, aby zobaczyć Boga.
Just like we have our condition that if anyone wants to see here in the temple, we ask him that first of all take your shoes.
Podobnie jak my mamy swój warunek na to, że jeżeli ktoś chce przyjść tutaj do świątyni, zobaczyć, to mówimy mu, że przede wszystkim najpierw zdejmij swoje buty.
There is little condition. Similarly, to see God, there must be some condition.
Więc to jest taki mały warunek. Podobnie, aby zobaczyć Boga, musi być pewien warunek do spełnienia.
That condition is that unless you become a lover of God, God is not exposed to you.
Tym warunkiem jest to, że dopóki nie staniesz się kochankiem Boga, Bóg nie objawi się tobie.
Otherwise, God is there, always.
Tym warunkiem jest to, że dopóki nie staniesz się miłośnikiem Boga, Bóg nie objawi się tobie.
Premanjana churita bhakti vilochanena santa sadaiva hridaya. Sadaiva means
Ale Bóg istnieje zawsze.
always.
Sadaiva znaczy zawsze.
Not that simply when we come to the temple we see God. No.
To nie jest tak, że tylko kiedy przychodzimy do świątyni widzimy Boga. Nie.
God is always visible to the devotee.
Bóg jest zawsze widoczny dla wielbiciela.
Sadaiva, sada, sada means always, 24 hours.
Sadaiva, sada. Sada znaczy zawsze, 24 godziny.
That is Krishna consciousness.
To jest świadomość Kryszny.
The same example which I gave you.
Ten sam przykład, który wam dałem,
There is a woman who has got a lover and
że kobieta, która ma kochanka,
she is very busy in her duties,
ona jest bardzo taka zawsze zajęta swoimi obowiązkami,
but she is always thinking of the lover when I shall
ale zawsze myśli o swoim kochanku, kiedy go spotkam znowu.
meet him. This is an example given by Rupa Goswami,
To jest przykład podany przez Rupę Goswamiego,
that her mind is always engaged in the form or the activities of the lover.
że jej umysł zawsze jest zaangażowany
If that is
w myślenie o postaci czy też czynnościach jej kochanka.
really possible. When you develop your love of Godhead, at that time you will see God everywhere, always 24 hours.
Więc jeśli możliwe jest to materialnie, kiedy rozwiniesz swoją miłość do Boga, wówczas będziesz widzieć Boga wszędzie, zawsze, 24 godziny.
That was the position of Prahlad Maharaj.
I to była pozycja Prahlada Maharaja.
He was seeing always God, Krishna.
On zawsze widział Boga, Krysznę.
But his father was not seeing because
Ale jego ojciec nie był w stanie widzieć.
he was atheist.
Nie widział. On był ateistą.
He was asking, challenging, where is your God?
On pytał się w ten sposób, rzucał wyzwanie, gdzie jest twój Bóg?
You are talking of so, so many times, God, oh,
Tak wiele razy mówisz o tym Bogu.
I shall teach you a lesson today.
Dzisiaj ja cię nauczę.
So he took his sword and wanted to kill his own son. Atheist is so
Zdobył miecza i chciał zabić swojego własnego syna.
unkind, cruel, that he is prepared to kill his own son, beloved son, 5 years old.
Ateista jest tak okrutny, niemiły, że gotowy jest zabić swojego własnego syna, umiłowanego syna, pięcioletniego syna.
That is atheism.
To jest ateizm.
And theism, the father who tortured him so much, so after the death of his father, he is praying to Nrsimhadev, please excuse me. This is theism.
Ateizm to jest to, że ojciec, który torturował go tak bardzo, ale po jego śmierci on modli się do Nrsimhadeva, proszę, wybacz mojemu ojcu. To jest teizm.
So that is the difference between Krishna consciousness and ordinary consciousness.
I to jest właśnie różnica pomiędzy świadomością Kryszny a zwyczajną świadomością.
They are very kind, everyone.
Każdy jest bardzo miły, każdy.
Vanchakalpatarubhascha kripa sindhu bhayeva. You
Vanchakalpa tarbhyascha kripa sindhubhya eva cha.
utter this prayer, kripa sindhu bhayeva.
Wypowiadasz tę modlitwę kripa sindhubhya eva cha.
Vaishnava is the ocean of mercy.
Vaishnava jest oceanem miłosierdzia.
There is no end.
Nie ma końca.
As you cannot, I mean to say, draw all the waters from the ocean. It is not possible.
Tak jak ty nie jesteś w stanie ściągnąć całej wody, jakby całej wody z oceanu, to nie jest możliwe.
Similarly, a Vaishnava, a devotee, ocean of mercy.
Podobnie Vaishnava, wielbiciel, jest oceanem miłosierdzia.
You can draw from it as much mercy as you like, still it is full.
Możesz tak dużo łaski wyciągnąć od niego, ile tylko chcesz. Wciąż on jest pełen.
So, Prahlad Maharaj is the symbolic representation of Vaishnava.
Zatem Prahlad Maharaj jest symboliczną reprezentacją Wajsznawy.
So try to be not imitator, but follower.
Więc nie próbujcie być imitacją, próbujcie być podążającym.
Don't try to imitate. Oh, Prahlad Maharaj was thrown into boiling oil. Let me try. Fall into the boiling oil. No.
Nie próbujcie imitować. O, Prahlad Maharaj był wrzucony do gotującego się oleju. Ja też spróbuję. Wskoczę do oleju, gotującego się oleju. Nie, to jest imitacja.
That is imitation. Just first of all, you become like Prahlad Maharaj, then that will be possible. I don't
Najpierw przede wszystkim stań się jak Prahlad Maharaj. Wówczas będzie to możliwe.
try to make experimental. <laughs> That is not good.
Ale nie próbujcie robić eksperymentów. To nie jest dobre.
But follow.
Ale podążajcie.
Try to follow. Mahajana Jena Gatasya Pantha.
Próbujcie podążać. Mahajano Jena Gatasa Pantaha.
Mahajans, great personalities, what they have done, you cannot imitate them. You have to follow them.
Mahajanowie, wielkie osobistości, to co one zrobiły, wy nie jesteście w stanie tego powtórzyć, imitować.
You have to follow the instruction of Krishna,
Ale możecie podążać za nimi, możecie podążać za instrukcjami Kryszny czy ich reprezentanta.
the representative. But you cannot imitate them. Then
Ale nie możesz ich imitować. Wówczas upadniesz.
anusaran, not anukaran.
Anusaran, nie anukaran.
Anukaran means imitation.
Anukarana oznacza imitację,
At anusaran, follow.
a anusaran oznacza podążanie.
So what Prahlad Maharaj did, that we have to follow his example.
Zatem to, co uczynił Prahlad Maharaj, my musimy podążać za tym jego przykładem.
His example was that in spite of continuous torturing by his father, he never forgot.
Więc jego przykład ukazuje nam to, że pomimo bycia torturowanym bez przerwy przez swojego ojca, on nigdy nie zapomniał o Krysznie.
This we have.
Więc za tym powinniśmy podążać, że
In spite of all kinds of inconveniences and torture by the atheist class of man, we shall never forget Krishna consciousness.
pomimo wszelkich niewygód i tortur ze strony ateistycznej klasy ludzi, my nigdy nie zapomnimy świadomości Kryszny.
There are many examples.
Jest wiele tego przykładów.
Just like Lord Jesus Christ, he was tortured.
Tak jak Jezus Chrystus, Pan Jezus Chrystus też był torturowany.
So he was crucified, but he never agreed that there is no God.
Był ukrzyżowany, ale nigdy nie zgodził się na twierdzenie, że nie ma Boga.
So that should be our motto.
Więc to powinno być naszym motto.
This is following.
To jest podążanie.
Either you be Christian or be Hindu or be any, but be God conscious. Krishna conscious is God conscious. And
Także możesz być chrześcijaninem, czy Hindusem, czy cokolwiek, ale bądź świadomym Boga. Świadomym Kryszny oznacza bycie świadomym Boga.
any circumstances, do not forget.
I w żadnych okolicznościach nie zapominaj.
That is called Saranagati, that is surrender.
To się nazywa Sharanagati, to jest podporządkowanie.
So, Prahlad Maharaj is protected by
Zatem Prahlad Maharaj jest pod ochroną Nrsimhadeva i
Nrsimhadev, and now it is a fact that atheist like Hiranyakasipu, who denied
to jest teraz fakt, że ateista taki jak Hiranyakashipu,
existence of God,
który zaprzeczył istnieniu Boga,
so he was shown God at his last stage of life.
Bóg został mu pokazany w jego ostatnim momencie życia.
So the atheist will see God,
Zatem ateista też zobaczy Boga,
but when he will see, his life is finished. That means death.
ale kiedy on go zobaczy, jego życie się w tym momencie skończy. To oznacza śmierć.
Atheist will see God in the form of death.
Ateista ujrzy Boga pod postacią śmierci.
And theist, Krishna conscious devotee, will see God 24 hours within his heart.
Ateista, osoba świadoma Kryszny, wielbiciel, będzie widzieć Boga 24 godziny na dobę w swoim sercu. I to jest ta różnica.
Nobody can avoid death.
Nikt nie uniknie śmierci.
So atheist will see God.
Zatem ateista zobaczy Boga.
If he denies God, but he will see God in the form of death.
Jeśli on zaprzecza istnieniu Boga, to ujrzy Boga pod postacią śmierci.
Explained in the Bhagavad Gita.
To jest wyjaśnione w Bhagavad Gicie,
That every moment our Things are being taken away.
Że w każdej chwili rzeczy są nam zabierane przez czas.
The time. It is not difficult to understand.
Nie jest trudno to zrozumieć, tak jak
Just like my age,
w moim wieku.
74 years, 75, that means 74 years from my whole duration of life is already taken away.
Tak jak w moim wieku 74-75 lat, to oznacza, że 74 lata z całej długości mojego życia zostały mi już zabrane.
Therefore, every one of you should think that every moment, whatever
Dlatego każdy z was powinien myśleć, że w każdej chwili,
asset you have got, the most valuable asset is the life, duration of life, that is being taken away.
no cokolwiek masz, cokolwiek posiadasz, to najbardziej wartościową rzeczą jest życie, czas życia.
That is the law of nature.
I to jest nam zabierane i to jest prawo natury.
And the last taking away is death.
A ostatecznym takim odebraniem czy zabraniem rzeczy jest śmierć.
So Krishna says that Mrityu sarva sarva haram aham.
Kryszna mówi, że Mrityu sarva haram aham.
Mrityu, death takes away everything.
Mrityu, śmierć, zabiera wszystko.
Your education, title, MA, PhD, DSc, your bank balance, millions of dollars, your good name, your house, your family, your friends, your country, all taken.
Twoją edukację, tytuły, magistra, doktora, profesora i tak dalej, twoje konto w banku, miliony dolarów, twoje dobre imię, twój dom, twoją rodzinę, twoich przyjaciół, twoje państwo, wszystko jest zabrane.
All taken away.
Wszystko jest zabrane.
So for atheist, this is God.
Więc dla ateisty to jest Bóg.
When he will take away everything, he will understand.
Kiedy on zabierze wszystko, on zrozumie.
Yes, there is God.
Tak, tu jest Bóg. Tak.
Just like a civil disobedient person.
Tak jak nieposłuszny obywatel. Kiedy jest aresztowany i jest wsadzony za kratki i odbywa karę, wówczas rozumie, tak, istnieje rząd, jest jakiś rząd.
Yes, there is government. There is government. So government is there.
Zatem istnieje rząd.
For a nice citizen, government is there, he is taking all advantage offered by the government and is obeying the laws of the government.
Dla dobrego obywatela rząd istnieje. I on korzysta z tego, co oferuje rząd. Posłuszny jest prawom rządu.
But one who says, I don't care for the government, I am free, I shall become naked.
Ale ktoś, kto mówi, że ja nie dbam o rząd, ja wolny jestem, ja się rozbiorę, będę nago.
Just like that John Lennon.
Tak jak ten John Lennon.
He exposed himself naked. And government stopped immediately. That you cannot do this.
On tak się pokazał właśnie nago i natychmiast został zatrzymany przez rząd, że nie możesz tego robić.
So things are going like that. Atheist class of men, they are declaring themselves free, no God. And that is
Więc w ten sposób to się dzieje. Klasa ateistów deklarują sami siebie jako wolnych. Nie ma Boga.
nonsense.
Ale to jest wszystko nonsens.
Mudha.
Mudha.
They have been described as mudha.
Oni zostali opisani jako mudha.
First class fool.
Pierwszej klasy głupcy.
Namam duskritinam mudha prapadyante naradhama. Study Bhagavad Gita, everything is there.
Studiujcie Bhagavad Gita, tam wszystko jest.
Those who are naradhama, lowest of the mankind.
Ci, którzy są naradama, najniżsi spośród ludzi.
As the lowest of the mankind is atheist,
Tak jak najniższym z ludzi jest ateista,
similarly, the highest of the mankind is Krishna consciousness.
tak najwyższą osobą w ludzkości jest osoba świadoma Kryszny.
So try to be the highest kind of mankind.
Zatem spróbujcie być najwyższym rodzajem ludzkim.
The world is suffering for want of highest kind of mankind.
Ten świat cierpi z powodu braku najwyższego rodzaju ludzi.
And be exemplary.
Więc bądźcie tacy bardzo przykładni.
So you learn this lesson in this day of the advent of Lord Nrsimha.
To jest ta lekcja, której możemy się nauczyć tego dnia pojawienia się Pana Nrsimhadeva. Intonujcie Hare Krishna.